Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, tak się zastanawiam, czy to pada, czy to co robi. Pewnie takie same dylematy mają koalicjanci z trzeciej drogi przede wszystkim, ale i lewica nie ma lepiej i się zastanawiają, z której strony pleców nóż wbije im Tusk tym razem i jak głęboko. Ale po kolei, proszę Państwa, trochę zacznę od wczorajszego odcinka, bo parę komentarzy no i zasmuciło mnie, i rozbawiło jednocześnie. Ja z tym Tarczyńskim to całkowicie żartowałem jako kandydatem na prezydenta, no ale widzę, że niektórzy odważni prawi upierają się przy takich <laughs> kandydaturach jak Tarczyński czy Marek Jakubiak. Ja osobiście akurat Jakubiaka, Jezu, jak ja nie lubię tego sformułowania, ja osobiście, bo to jest durne sformułowanie. Lubię pana Marka Jakubiaka, chociaż mnie tam zbanował za czasów pomoru, ale to są kandydaci niewybieralni. No już o Tarczyńskim nie ma co gadać. Jeżeli chodzi o pana Marka Jakubiaka również. A to, co wczoraj powiedziałem o panu Morawieckim, podtrzymuję w całości, to nie jest kandydat, który jest w stanie wygrać wybory prezydenckie. Możecie Państwo otuskiwać, możecie <laughs> przedstawiać genialne pomysły, ale jeśli PiS chce wygrać wybory prezydenckie, to musi przedstawić kandydata dokładnie tak sformatowanego, jak to przedstawiłem wczoraj i tutaj i to jest dla mnie poza dyskusją. No naprawdę, jeśli ktoś ma choćby blade pojęcie o tym, jak funkcjonuje w Polsce polityka, jak rozkładają się głosy, jakie są preferencje elektoratu, no po prostu z tą oczywistą oczywistością nie będzie dyskutował. Dobrze, teraz przejdźmy do kwestii związanych z pewnym rozpadem koalicji, a ten rozpad jest gwarantowany. Oczywiście możecie Państwo sobie zażartować, że wcześniej czy później to na pewno się rozpadnie. To się rozpadnie wcześniej niż później i zaraz Państwu udowodnię, dlaczego tak się stanie, ale zacznę od sprawy, która tak przeszła półgębkiem i całkowicie jako oboczny wątek mogę nawet zgłosić pewne pretensje, bo część z Państwa pukała się w czoło, kiedy przedstawiałem Państwu wersję wydarzeń związaną z tym, co się wydarzyło na granicy w związku z aresztowaniem żołnierzy i że była to akcja od początku do końca przeprowadzona przez ludzi Tuska. No i co się okazuje, drodzy Państwo? Otóż nie w Gazecie Polskiej, nie, proszę Państwa, w Polityce czy w innym prawicowym, niszowym periodyku albo portalu czy telewizji Republika, ale w Gazecie Wyborczej pojawił się artykuł, jak z anonimowymi rozmówcami z Trzeciej Drogi i z PSL-u, a właściwie z Polski 2050 i PSL-u, gdzie oni mówią wprost: nikt w PSL-u i w Polsce 2050 nie ma wątpliwości co do tego, że ta akcja była przeprowadzana przez Tuska. Mało tego, tam pada nawet takie sformułowanie, że jest to typowy Tusk. No jest to, proszę Państwa, precyzyjne, idealne określenie. Jest to typowy Tusk. Kiedy mówiłem, że tak jest, kierując się prostą zasadą cui bono, no to główny kontrargument, jaki słyszałem z Państwa strony, to taki, że to przecież bije w Tuska, to bije w Bodnara, bo chodzi o działania prokuratury i tak dalej. Tłumaczyłem, że to tak nie działa. I to na wielu poziomach tak nie działa. Po pierwsze, Państwo przedstawialiście argumenty racjonalne i logiczne i no co tu dużo ukrywać, raczej z perspektywy przeciwników Donalda Tuska i zajmując takie stanowisko krytyczne wobec fanatycznego elektoratu Silni Razem. No, czyli popełniliście Państwo dwa błędy na starcie, czyli nie mając dystansu do sprawy i myśleliście jak ludzie racjonalni, ludzie przyzwoici, a nie jak fanatycy, którzy oddają głos tym bardziej i tym chętniej, jeśli tego fanatyzmu się im do kociołka dolewa i szczapy pod kociołek podsuwa. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, proszę Państwa, ta akcja była rozpisana na kilka etapów. Zwróćcie uwagę, że jako pierwszy odezwał się Kosiniak-Kamysz, bo sprawy wojskowe to jest Kosiniak-Kamysz, jest ministrem obrony. On jako pierwszy zwołał konferencję, on wziął na siebie całe to odium związane z awanturą. Awantura była potężna. Natomiast kwestie prokuratury i odpowiedzialności za to, kto skuł tych żołnierzy w kajdankach, no to była rozpisana właśnie na etapy. Najpierw pozwolono się wykrzyczeć wszystkim, że to Bodnar, że on to robił i tak dalej, no a później odpalono akcję pod tytułem pisowski prokurator Tomasz Jańczyk, z tego co pamiętam, i to on jest winny, to on się podpisał i tu znów nie ma żadnego znaczenia, proszę Państwa, że to jest bzdura, że to jest jedna wielka blaga, że Bodnar wcześniej odebrał temu prokuratorowi, podobnie jak innym prokuratorom z nadania jeszcze z czasów Ziobru, wszelkie kompetencje, a ten kwitek podpisany przez niego jako nadzór nad postępowaniem to jest kwestia formalna i tutaj nie bardzo nawet ten prokurator miał inne wyjście. Mógł jeszcze dodatkowo liczyć, że w końcu uzyska dostęp do tej sprawy, skoro prokuratura w tej części wojskowej wzięła nad nią nadzór. I to jest, proszę Państwa, typowy Tusk, który z pełnym cynizmem, fałszem, zakłamaniem, brutalnością, bezwzględnością Pod koniec kampanii odpala sprawę, która była wszystkim znana od 3 miesięcy, <coughs> przepraszam, i robi to w jednym celu. Potrzebował, to dokładnie co mówiłem, potrzebował jednego, dwóch punktów, żeby zrobić mijankę z PiS i to, co też Państwu mówiłem, jeśli jest jakieś zagrożenie, że PiS te wybory przegra minimalnie z Platformą Obywatelską, to będzie to efekt odebrania części elektoratu z trzeciej drogi, no i przepływu elektoratu konserwatywnego z PiSu do Konfederacji, no z powodu tego, że PiS miał tam różne zawirowania z wiadomymi sprawami. To się w pełni sprawdziło, proszę Państwa. No a dlaczego nie zadziałały te argumenty, które Państwo przedstawialiście, że to uderzy przede wszystkim w Tuska? No spójrzcie na frekwencję. Spójrzcie na frekwencję. Na Tuska głosowali tylko i wyłącznie Silni Razem. Zresztą podobnie jak w przypadku PiSu też był to twardy elektorat, ale tutaj znaczna część twardego elektoratu PiS została w domach. No i to jest minus dla całej tej kampanii prowadzonej przez PiS, że nie potrafiła zmobilizować nawet własnego elektoratu, chociaż zawsze miał problemy PiS z tym elektoratem, podobnie jak PSL zresztą w czasie tych konkretnych wyborów. Do wyborów poszedł wyłącznie twardy elektorat, a twardy elektorat nie myśli, twardy elektorat walczy, a tacy fanatycy jak Silni Razem, wystarczy im rzucić hasełko pisowski prokurator i jest pozamiatane. Zresztą tak funkcjonuje fanatyzm, tak funkcjonuje zabetonowany elektorat, że w ogóle nie dopuszcza do siebie racjonalnych argumentów, a kieruje się tylko i wyłącznie zasadą swój, nie swój. No to jest coś na zasadzie fanatycznego kibicowania i tutaj nie ma miejsca, proszę Państwa, na żadne myślenie, na żadne niuansowanie. Także Tusk absolutnie tą akcją nic nie ryzykował. Natomiast osłabienie trzeciej drogi było dla niego podwójnie korzystne. Było korzystne w kontekście wyborów i tej mijanki, którą sobie załatwił tym atakiem. Jestem przekonany, że to ten atak załatwił mijankę. No i osłabił koalicjantów po to, żeby doprowadzić do, proszę Państwa, w ogóle rozpadu tej koalicji zwanej Trzecią Drogą i osłabiania też lewicy. Po co? No to już jest, proszę Państwa, naprawdę naiwne pytanie. I tak dochodzimy do clou dzisiejszego odcinka. Dlaczego losy tej koalicji są przesądzone w takiej formule, jakiej ona oczywiście istnieje? No jeśli już językiem oficjalnym pani Mucha mówi, że pora się rozstać, jeśli Sawicki z PSL-u mówi, że tu się trzeba poważnie zastanowić, że ta formuła nie ma najmniejszego sensu, jeśli ją kontynuować w taki sposób, bo tak naprawdę Hołownia żeruje na strukturach PSL-owskich i I co? I PSL z tego nic nie ma, poza tym, że musi za to płacić i udostępniać miejsca na listach. Jeśli tych głosów zarówno z jednej i z drugiej strony, mówię tu o PSL-u i o Polsce 2050 jest coraz więcej i to w takich oficjalnych już wersjach i dość mocne są te stanowiska, no to o czym tutaj mówić? No tak jak mówiłem już wiele miesięcy wcześniej, że pierwsza do rozpadu jest trzecia droga, tak to się, proszę Państwa, sprawdza. Tak jak mówiłem, że Hołownia zostanie zjedzony i zużyje się sami to bardzo szybko przez swoją no, nieznośną osobowość, i to jeszcze na siłę to nazywam osobowością, irytujący sposób wypowiadania się, który dociera, no nie wiem, do cioć na imieninach. No tak też się to sprawdza. Proszę Państwa, marzeniem ściętej głowy jest w tej chwili kandydowanie Hołowni na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Zresztą on już to też dawał do zrozumienia, że jest gotów się wycofać za stanowisko marszałka i to może by był jakiś interes do zrobienia, ale nie po tym, co się stało w wyborach europejskich, bo tu zadziałała psychologia. Proszę Państwa, jest mało prawdopodobne, że te wyniki, gdyby się odbyły wybory parlamentarne, te wyniki by się powtórzyły w takich proporcjach jak przy wyborach europejskich. Frekwencja była na pewno była wyższa. Mało prawdopodobna byłaby mijanka przy wyższej frekwencji, bo tutaj elektorat PiS by się przebudził. Natomiast pochłonięcie przystawek z tego, co widać, daje bardzo krótki dystans Platformie do PiSu, ale powoduje utratę władzy, więc tutaj wzajemnie się te ugrupowania szachują. Więc teraz jedyny kierunek zmian, politycznych zmian, jaki przewiduję, jest dość oczywisty. No będzie to wyglądało tak, że pierwsza posypie się trzecia droga. No i tutaj, o ile PSL się utrzyma jako partia, bo oni oczywiście będą się odwoływać do tej swojej wiekowej tradycji i tak dalej, chociaż oni z PSL-em mają tyle wspólnego, co ja z Donaldem Tuskiem. Natomiast trzecia droga no, jest skazana na dwa warianty. Albo zostanie wyciągniętych, a właściwie to będzie się odbywać dwutorowo. Zostanie wyciągniętych z powrotem kilku posłów i posłanek, <coughs> przepraszam, z trzeciej drogi, wchłoniętych oczywiście przez Koalicję Obywatelską. No a to, co pozostanie, jakaś kadłubkowa partia skończy, proszę Państwa, jak Nowoczesna, bo nie wiem, czy wiecie, Nowoczesna w tej chwili wchodzi w skład Koalicji Obywatelskiej, no ale potencjał Nowoczesnej to jest 1,5% i tyle przewiduje, może 2,5% zostanie trzeciej drodze. Więc tu, jeżeli chodzi o przyszłość tej formacji, to ona jest, proszę Państwa, przesądzona. Zresztą to jest scenariusz 1 do 1 powtórzony jeśli chodzi o Nowoczesną. Jest takie przekonanie, że to oczywiście że to było coś podobnego jak w przypadku Palikota, że Palikot udawał, że jest przeciwnikiem Tuska, a tak naprawdę to miało odebrać tą część elektoratu lewicowego i być do pełnej dyspozycji Tuska, i z Hołownią jest tak samo. Nie, ani z Hołownią, ani z Tuskiem nie było, ani z Petru nie było tak samo. To zostało rzucone na wabia, miało żyć swoim życiem. Ja przypominam, że był taki moment, kiedy Nowoczesna przeskoczyła PO, gdzie już nie było Tuska i Schetyna nie był ulubieńcem mediów, no więc nakręcano na siłę Nowoczesną, że to jest nowa formacja, nowa siła i ona teraz pociągnie Polskę, czy tam trzecią RP europejską w kierunku świetlanej przyszłości. To się nie udało, to się posypało, a gdy się zaczęło sypać, no to zmieniła się wajcha w drugą stronę, dobito Petru po to, żeby go wciągnąć, czy po to, żeby resztki po tej partii wciągnąć do Platformy Obywatelskiej. I tak samo było z Hołownią. On na początku miał naprawdę był pompowany, miał wysokie notowanie, Polska 2050 zbliżała się do Platformy Obywatelskiej, Hołownia był przez moment liderem, jeżeli chodzi o tak zwany obóz demokratyczny, a to znów z demokratycznym obozem nie ma nic wspólnego i przeskakiwał nawet Trzaskowskiego w sondażach, no ale w momencie, gdy popełnił kilka błędów, główny to ten z aborcją i tą miękką narracją, jak to zwykli mówić analitycy i politycy, no to natychmiast został zgaszony i on już jest, proszę Państwa, w tej chwili skreślony. Hołownia nie będzie reanimowany, Polska 2050 nie będzie reanimowana, będzie podjęta akcja taka sama jak była z Nowoczesną, czyli zostanie ta partia okrojona do kadłubka, część posłów przejdzie, tych takich, którzy się nadają na transfery, którzy nie zaskoczą wizerunkowo, czy tam nie urażą silnych Razem, a reszta, jak będzie chciała wejść do Sejmu, no to będzie musiała żebrać o miejsca na listach Koalicji Obywatelskiej, czyli do Koalicji Obywatelskiej wejdzie kolejna kanapka. PSL, jak to PSL? Będzie musiał zastanowić po raz kolejny, z kim pójść do wyborów parlamentarnych, bo akurat do wyborów parlamentarnych to, że poszli z Hołownią, to ich uratowało na tamtym etapie, zwłaszcza że jeszcze była ta akcja nie hejtujemy Polski 2050, gdy się zorientowali, że w sondażach zdławienie Polski 2050 nie da władzy Tuskowi, czyli nie da władzy Koalicji Obywatelskiej. No, PSL to już występował w różnych konfiguracjach i z Kukizem, i mówiono o nich tęczowe gumowce. No i teraz był z Polską 2050, więc będzie się musiał zastanowić, co dalej, żeby wystartować w wyborach parlamentarnych, czy będzie startował pod własnym szyldem jako niezależna partia, no i wtedy nie będzie musiał przekraczać progu 8%, a te 5% może jakoś się przeczołga. <coughs> Przepraszam. Natomiast, proszę Państwa, to temu wszystkiemu oczywiście będą towarzyszyć rozmaite tarcia, no bo nikt się nie poddaje bez walki, jeśli podrzyna mu się gardło. A Tusk w tej chwili podrzyna gardło swoim przystawkom po to, by je skonsumować. Więc za ten numer, który odstawił Tusk Kosiniakowi Kamyszowi, a tak naprawdę całej trzeciej drodze, bo to oczywiście wszystko do jednego worka zostało wrzucone, no będą rewanże. I teraz to tylko, no jak to mówi internet, ja niespecjalnie za tym określeniem przepadam, ale kto przepada, to może otworzyć i za samym popcornem nie przepadam, ale kto przepada, to może otworzyć popcorn i czekać na kolejne akcje, jakie będą płynęły, kolejne podrzucanie świń i kolejne próby wbijania noża w plecy, bo takich prób będzie mnóstwo, proszę Państwa, w tej chwili. Jedno jest pewne, koalicja 13 grudnia w takiej formie, jakiej zaczynała, nie przetrwa i pierwsze zmiany powinny nastąpić już w najbliższym czasie. Będę się upierał przy tym, że zapoczątkuje je trzecia droga, bo to jest najsłabsze ogniwo w tej całej układance. No a poza tym, jak są tarcia w koalicji, jak są tego rodzaju przejęcia, jak znowu dojdzie do duopolu, to jest pewne, że frekwencji z 2023 roku nie da się odbudować, proszę Państwa, bo ten duopol prowadzi do obniżania frekwencji. Ludzie, którzy liczyli na jakąś odmianę, na jakąś nadzieję, którzy myśleli, że te partie środka no, wpłyną jakoś na to, że nastąpi zmiana, że Tusk nie będzie się zajmował Kaczyńskim Tuskiem, tylko nastąpią szybkie rozliczenia i Polska pójdzie pełną parą do przodu, no to już widzą, jakimi byli naiwnymi, jeśli nie frajerami, żebym powiedzieć brutalnie. Także to będzie sobie gniło, to się będzie rozkładało już w ramach całej koalicji 13 grudnia. Do tego dochodzą przecież wszystkie jałowe przekazy dnia w wykonaniu Tuska, a za tym będą szły podwyżki. Teraz już widać, że następna grupa społeczna, czyli najemcy mieszkań, będą wynajmujący mieszkania, nie najemcy, będą płacić dodatkowe podatki. Mamy tą magiczną datę związaną z lipcem i z wysokimi podwyżkami. <laughs> Mamy grupę, która nie dostanie podwyżek, czyli tak zwana budżetówka, jest zredukowanie 14 emerytury i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, Tusk się zużył po pół roku praktycznie, jeżeli chodzi o tą swoją propagandę w takiej skali, aby ona pozwoliła na utrzymanie władzy. Bo to jeszcze raz trzeba podkreślić. Tusk te wybory wygrał o 0,9%. PiS uzyskał wynik 36%, czyli wyższy niż w poprzednich wyborach i samorządowych, i parlamentarnych, ale stracił władzę poprzez zniszczenie przystawek. I to się stało, proszę Państwa, zaledwie w pół roku obecna większość straciła większość. Obecna koalicja rządząca straciła większość parlamentarną, więc to jest błyskawiczne tempo. A argumentów Tusk nie ma żadnych, poza tym bełkotem non-stop PiS Kaczyński, PiS Kaczyński. Więc to jest, proszę Państwa, przesądzone, że gnicie tej koalicji będzie postępowało i to w tempie, myślę, że w tempie satysfakcjonującym wszystkich przeciwników koalicji 13 grudnia. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Typowy Tusk, to jest wniosek na dziś. Typowy Tusk. To, co zrobił z tą akcją z żołnierzami i to, jak wbił nóż w plecy Kosiniakowi i Hołowni, to jest typowy Tusk. Z jednej strony na tym zyskał, a z drugiej strony będzie płacił za to olbrzymie koszty. Na to na pewno będzie olbrzymie koszty płaciła cała koalicja, bo tarcia w tym układzie są nieuniknione i dymy, i kwasy, i podrzucanie świń, i wbijanie kolejnych noży również. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.